To jest sprzęt, który ma dwie elektrody E E G i coś fajnego. Ma H R V, czyli pomiar pulsu. Coś, co do mierzenia medytacji naprawdę fajnie się przydaje. Przy dwóch elektrodach i jednym H R V jesteśmy w stanie zrobić dla osoby, z którą trenujemy, bardzo, bardzo dużo. Na pewno super będzie działać dla wszelkich osób, które mają problem ze stresem, em, i potrzebują się szybko wyłączyć, e, szybko zrelaksować. Się tak wybiera miejsce na głowie, które chcemy mierzyć. O, się to przyczepia do bazy. W ten sposób możemy zmierzyć, mm, e, sygnał w dowolnym miejscu na głowie. I to jest fajne. Czyli jeżeli wiemy, czego szukamy i co chcemy zmierzyć, którą aktywność której sieci chcemy sprawdzić, e, jaki to jest stan medytacyjny, jaki to jest stan umysłu. Jeżeli wiemy, jak to wszystko działa, to z tymi dwoma elektrodami jesteśmy w stanie naprawdę dużo, e, sprawdzić, trenować.